Mokre łapska, dzień dobry się z Państwem. Dzisiaj nie będzie o high-techu, bo high-tech w końcu zaczął działać. Rośnie ładnie, ma się dobrze, rośnie zdrowo i kolorowo. Natomiast po drugiej stronie mojego pokoju dotychczas, tak zaczynając od początku roku, już tak kolorowo nie było. Znaczy było trochę szaro, trochę zielono, trochę ciemno, bo zarosło. Aktualnie pokazuję Państwu jakieś archiwalne zdjęcia mojego dużego low-techa, który na początku był takim high low-techiem, takim medium energy. W końcu zdecydowałem się zdjąć to CO2 w cholerę i niech sobie tak pyka. No niestety już powtarzałem wielokrotnie, że wymyśliłem sobie to troszkę inaczej, aquarium jakby znalazło samo na siebie inny pomysł i miało tutaj być dużo kryptokoryn z dodatkiem różnych tam zielonych roślin. No a robiło się tak na przestrzeni dziejów, przyznaję, coraz bardziej tylko już zielono, czarno od kotków z krasnorostów i zieleniej, i coraz bardziej zielono, aż w końcu mój zamysł kryptokoryniarni legł w gruzach. Zrobiła się to plantacja mikrozorium, <laughs> niestety. No tak. Niestety, niestety. Rosło sobie, nie przeszkadzałem akwariumu, dbałem tak, jak się dba o low-techa, czyli powiedzmy, no tam może niekoniecznie podmiana wody była równiutko raz na tydzień, ale mimo wszystko w miarę tam regularnie odbywały się te podmiany. Coś na zasadzie odmulania, ale nigdy nie było podłoże odmulane, tylko ta kępa, ten gąszcz roślin była tak przeze mnie ręką, tak, że tak powiem, oklepana, przetrzepana stamtąd, ile detrytusu wyleciało, tyle wyleciało, zlałem z podmianą i było git. Niestety doszło do takiej sytuacji, że moje akwaria przez ostatni rok trochę mnie nie oszczędzały. Aquarium high-tech na podłożu jałowym jakoś gdzieś tam moja dobra passa z tym akwarium się skończyła. Akwarium zaczęło grymasić, skończyło się restartem na Amazonie. Pod koniec roku, konkretnie październik. Natomiast te moje low-techki również Troszeczkę przestawały mnie cieszyć, że a to gdzieś jakaś sienica, a to gdzieś jakiś krasnorost i tak dalej. W tym małym problemów było mniej, w tym dużym trochę więcej. Były gupiki, jakaś zaraza mi wytłukła gupiki, została mi jakaś garstka, którą no niestety humanitarnie trzeba było zutylizować. Nie będę o tym opowiadał, ale skoro jesteśmy akwarystami, to chyba wszyscy wiemy, o co chodzi. Te ryby i tak by poszły, i tak by poszły, a nie daj Bóg by mi jeszcze pozarażały inne. Niestety, takie dylematy czasami przed nami stawia to hobby i tu się nie ma co ciskać, że tak nie jest. A jeżeli ktoś twierdzi, że tak nie jest, to jest po prostu zwyczajnie hipokrytą. Rozgrzała w internecie ostatnio, tym naszym akwarystycznym, zarąbiście bezsensowna debata na temat tego, czy o akwaria należy dbać, czy w akwaria należy ingerować, czy w akwariach stosować filtrację, a może nie, a może lać jakieś bakterie, które gówno tam wiadomo, co to w ogóle jest, bo no, ja myślę, że ludzie, którzy bakterie sprzedają, sami do końca nie wiedzą, co tam pływa w środku, ale nie będę w to wnikał. Natomiast debata na temat, czy podmieniać wodę w akwariach, czy nie, dla mnie ma tyle sensu, co debata na temat, czy prać skarpetki, czy nie. Jak świat światem i jak człowiek hoduje, obojętnie jakie istoty, zwierzęta w niewoli, tak nie ma innej opcji, jak po tych zwierzętach trzeba sprzątać. To jest koniec, kropka. Do tego oczywiście jest cała masa różnych teorii, że bo w naturze nikt w jeziorze wody nie podmienia. Gówno prawda, każde jezioro ma swój jakiś dopływ zasilający, gdzie ta woda się cały czas przelewa przez to jezioro. Przecież to się nie wzięło z deszczu, to by musiało kurwa 10 lat napierdalać tym deszczem, żeby wypełnić rzekę czy jezioro. Każdy system wodny ma swój system dostarczania tej wody w taki czy inny sposób. A jeżeli zdarzają się akweny, które są płytkie, małe i tam są wody stojące, to tam z życiem to tam jest cienko w takich zbiorniczkach. Zresztą świetnym dowodem na to jest dokument Iwana Mikoljiego. On się nazywa Iwan Mikoli. Mówi na siebie Iwan Mikolji. To jest ten ziomek, który mieszka sobie w Wenezueli, jest poszukiwaczem ryb, odkrywaczem nowych gatunków i on zrobił kilka wyśmienitych dokumentów na temat życia, jak to wygląda w tej Amazonii. On się głównie zajmuje tam okolicami Wenezueli. No i ziomek Pokazał, jak wygląda akwen, fragment rzeki, gdzie po prostu przyszła susza, woda zeszła, zwierzęta zostały, że tak powiem, odcięte od wolności, żeby uciekać gdzieś tam w inne rejony rzeki. Zostały po prostu zamknięte w tej małej sadzawce. I co tam się dzieje? Znaczy, on to określił, wytłumaczył oczywiście, że no niestety no tak wygląda natura, że tutaj jest w tym momencie masowe wymieranie tych zwierząt, a padlinożercy, zwierzęta, ptaki na tym czerpią i się na tym po prostu zwyczajnie odżywiają. Natomiast całą tą sytuację określił tak, że no gdyby kamera mogła przenosić zapach, to wierzcie Państwo, że nie usiedzielibyście tutaj ze mną zbyt długo, bo określił po prostu no, to miejsce jako syf z gilem i potworny smród. I koniec bajki. Natomiast doszło do takiej sytuacji, że coś mi się przydarzyło takiego w tym roku, od początku tego roku, że rzeczywiście zaniedbałem swoje low techy i to nie była jakaś zamierzona akcja typu a zobaczymy, co się stanie, bo ja doskonale wiem, co się stanie. Natomiast no, uznałem, że no dobra, no w tym tygodniu może daruję sobie podmianę. No niestety to lenistwo moje doszło do takiego punktu, w którym z tygodnia na tydzień te podmianki olewałem. W jednym i w moim drugim low-techu, żeby już nie przedłużać, podmian to nie było ze 2 miesiące. Dolewki były. O, kolejny temat. Czy dolewka to podmianka? No nie, nie chuja. <laughs> Dolewka to dolewka. Jeżeli dolewka jest zrobiona z wody, nie wiem, demineralizowanej, osmotycznej, czy też destylowanej, czyli jest to po prostu czysta woda w wodzie, to jeszcze pół biedy. Natomiast jeżeli dolewki są robione tak, jak dawniej próbowali mi wtłoczyć do głowy, że akwarium low-tech to w ogóle nie ma sensu podmieniać wody i najlepiej na dolewkach jeszcze z kranu, no to ja gwarantuję, że po roku twardości i zanieczyszczenie takiej wody będzie razy 3. A z większości kraników to nie leci miękka woda. Nieważne. Doszło do takiej sytuacji, że rzeczywiście już machnąłem w tym dużym low-techu, już machnąłem ręką na te krasnorosty, na to wszystko mikrozorium. Jak widać, zaczęło po prostu to akwarium przerastać i przejmować. Zrobiła się z tego już taka pryzma, że im bardziej to akwarium było zanieczyszczone, tym bardziej mi się tego robić nie chciało, bo ja wiedziałem, że to jest jakaś totalnie syzyfowa praca. Niestety ostatnimi czasy zauważyłem, że niestety zwierzęta zaczynają na tym cierpieć. Były ramirezy, wypisały się ramirezy. Gupiki wypisały się w czasie, kiedy ja jeszcze dbałem o akwarium, natomiast ja podejrzewam jakąś bakteryjną zarazę, która mi je wycięła. Kto wie, czy nie przyniosłem tej zarazy z kiryskami Venezuela Orange, tylko że kiryskom nie jest nic, a gupiki nagle zaczęły po prostu się wyprowadzać.
tym samym jeszcze utylizować w tym systemie. Aquarium moje, mój duży low-tech ma w tym momencie 2 lata i 2 miesiące. To podłoże nigdy nie było odmulane, natomiast doszło do takiej sytuacji, że kupiłem 3 kosiarki i kosiarki w high-techu już nie były potrzebne, wobec czego docelowo i tak wiedziałem, że trafią do low-techa. Przełowiłem, udało się złapać, co nie było proste. Przełowiłem, wrzuciłem do tego teoretycznie o wiele bardziej przyjaznego zwierzętom aquarium, aquarium bez CO2, na miękkiej wodzie, niewiele światełka, pięknie zarośnięte roślinami. No, tylko że kosiarki nie dotrwały do rana. Rano na tej plażyczce znalazłem je, jak to się mówi kolokwialnie, do góry kołami i stwierdziłem, że no nie, ni chuja, to już tak nie będzie. Jeżeli już zwierz ma na tym cierpieć, jeżeli wydałem wszystkie pieniądze, jakie potrzeba było, żeby te akwaria w takiej formie postawić i przy okazji jeszcze wygląda to jak kupa, to na cholerę mi to. I albo to spruję i sprzedam, albo o to zadbam. No, w moim przypadku odpowiedź była prosta, że jednak trzeba o to zadbać. Zakasałem rękawy i no, skończyło się, że tak powiem, rozwiązaniem radykalnym. Drodzy Państwo, to jest zdjęcie mojego low-techa dokładnie we wtorek w zeszłym tygodniu. Przed pracami zrobiłem jeszcze sobie zdjęcie. Sorry, że nie jest to film, bo i nawet wstyd by mi było to bardziej dokładnie pokazywać. Skończyło się naprawdę radykalnym czyszczeniem systemu, łącznie z wyjęciem wszystkich tych modułów. <laughs> Jak patrzę na to zdjęcie w tym momencie, to aż nie wierzę, jak to zarosło. Powyciągania wszystkich tych korzeni obrośniętych mikrozorium. Oczywiście te korzenie były poklejone w moduły, to po 2 latach w wodzie to mi się oczywiście, że rozleciało. Musiałem improwizować, natomiast no, wyciąłem całe to mikrozorium, wyczyściłem dojrzałe co prawda, ale no, brudne filtry. Wyczyściłem tak, żeby jak najmniejszą krzywdę wyrządzić biologii. Wsadziłem to wszystko z powrotem, improwizując. No i aquarium na dzień dzisiejszy od tygodnia wygląda tak. No, takie rżysko trochę po tym mikrozorium zostało. Aż ciężko uwierzyć, ile drewna tam było pod tą całą pryzmą, bo już go praktycznie nie było widać. Musiałem dokonać takiego czyszczonka, bo właściwie też sobie zdałem sprawę z tego, że to aquarium nie było tak gruntownie czyszczone, odmulane. Od początku, kiedy istnieje, jedyne co to była podmieniana woda, lekkie tam wzruszenie tego syfku i już. Inaczej bym to po prostu rozwalił. Przyznacie, że Przy takiej instalacji odmulanie podłoża też było generalnie fizycznie niemożliwe. No mniejsza o to. Jak widać, pojawiły się nowe rybki, których żałowałem od samego początku, że ich tutaj nie kupiłem. Pływa 35 neona czerwonego. Pomysł był na simulansy, ale aktualnie w sklepie nie było, musiałbym zamawiać. A był to taki totalny impuls po 2 dniach od tych manewrów, kiedy widziałem po zachowaniu ryb, których myślałem, że już nie mam. Myślałem, że połowy kirysków to już nie ma, bo one już nawet nie wypływały do jedzenia. Gdzieś tam się kitrały, na czym one żyły, nie wiem, na energii z kosmosu, na bakteriach se żyły. W każdym razie okazało się, że kirysków tyle, ile było, tyle jest. Jeden glonojad się niestety zutylizował, wypisał, nawet go nie znalazłem, znaczy zbrojnik, mówiąc dokładnie. Ramirezów to nie było już od dawna, natomiast ja już miałem ponad rok. No, z Ramirezami to tak niestety jest, że te rybki trudno zbyt długo utrzymać. Natomiast no, stan tego akwarium na obecny czas tamten no, też na pewno nie pomógł w tej sytuacji. Kolejna rzecz, jak zobaczyłem, że te kosiarki no niestety nie dały rady w tej wodzie, bardzo szybko sprawdziłem miernikiem TDS, jak to wygląda, gdzie tutaj stoi zanieczyszczenie wody i wyobraźcie sobie Państwo, że przy GH6, bo GH się nie zmieniło, przy GH6, gdzie przewodność zwykle oscyluje pomiędzy tak 150-165 powiedzmy, to na TDS-ie wyskoczyło 340. Woda jakoś bardzo nie zmieniła parametrów, natomiast stan jej zanieczyszczenia podniósł przewodność wody o jeszcze raz tyle i jeszcze z ogonkiem. Co prawda to nie jest jeszcze jakaś nie wiadomo jaka tragedia, bo ja już kiedyś wyjmowałem ryby z worka ze sklepu, gdzie ryby były po pierwsze chore, do leczenia, ledwo żywe, a przewodność całkiem niezłej wody ze względu na twardości pH i tak dalej podchodziła pod 900. No, przewodność wody 900 to można się spodziewać na przykład w miejskim basenie, w którym ta przewodność 900 to jest najprawdopodobniej ludzki naskórek, bo w basenach wody się nie wymienia, tylko się ją po prostu smaży chlorem, prawda? No, wygląda to na dzień dzisiejszy tak, oczywiście tu i ówdzie jeszcze gdzieś tam widać krasnorosta. Uparłem się, że tutaj, skoro w to podłoże od 2 lat i 2 miesięcy ponad ryby fajdały, a ja go nie odmulałem, jedynie co przy tych manewrach go tak z wierzchu ładnie pozbyłem się detrytusu oraz porażonych ziarenek krasnorostami. Oczywiście widać nawet, że nie wszystko udało mi się wybrać, ale z tym będziemy walczyć. Tak uparłem się, że znowu nakupiłem troszkę tam koszyczków kryptokoryn i tym razem już temu mikrozoriomu nie pozwolę zadusić kryptokoryn. No mało co nie potraciłem Sagitarii. Została tu i ówdzie te anubiaski też takie, kurde, jakby je koza zjadła. Wygląda to łyso, wiadomo, natomiast mam nadzieję, że czy będzie to krótki czas, są to tutaj rośliny dosyć wolno rosnące. Natomiast myślę, że w przeciągu 4-5 miesięcy, może nawet do pół roku, to akwarium już zupełnie zmieni swoje oblicze. Bardzo mi zależy na tych wysokich kryptokorynach Balansae. Co wyprawiają neonki na jakimś tam etapie będzie widać na filmie, jak wygląda ławica neonów, jak się tylko troszeczkę żarcia pokażę w tym akwarium. Sorry, że tak przyciemniłem tą kamerę, może trochę przesadziłem, natomiast chciałem po prostu uwypuklić, jak zajebiste neony są w takiej większej ławicy. No nie mogłem więcej kupić tych rybek do tego akwarium. Wydaje mi się, że do tej obsady, która tutaj jest, może dokupię jakąś parkę apistogram, jak się trafi. Może byłoby i to nawet zwykłe jakieś kakadu albo Agassizi. Tutaj nie mam specjalnie jakichś nie wiadomo jakich wymagań. No i tyle. Także debata na temat, czy dbać o higienę takiego zamkniętego systemu, jakim jest akwarium. Jeżeli komuś akwarium z tygodnia na tydzień coraz brzydsze, coraz brudniejsze się podoba i nie ma nic przeciwko, bo będą ryby cierpieć, nawet rośliny będą cierpieć na takim systemie, to no to już jest sprawa między Bogiem a nim, ewentualnie nim a jego odczuciem estetyki. No, chałupy na dobrą sprawę też nie trzeba sprzątać, prawda? No, tylko że jak ktoś przyjdzie nas odwiedzić, to się po prostu wyjebie na plecy i będzie nam wstyd po prostu, bo będzie brzydko. Duży low tech działa sobie na wodzie osmotycznej z dodatkiem mineralizatora Wimi, gdyż mi się w high-techu nie sprawdził, a tutaj no, nie ma aż takich wymagań, żeby nie szło tego spróbować. Skoro mam tą puszkę, skoro za nią zapłaciłem, to ją chociaż tutaj wykorzystam, a nuż tym roślinom będzie pasować. Nie mogę się napatrzeć na to, jak zmieniła się aktywność kirysków.
Są zupełnie inne ryby po dwóch podmianach praktycznie 80% dzień po dniu. Ryba dostała świeżą, czystą wodę, wyrównane parametry i zresztą widać, jak się zachowuje na filmie. No, mnie ten obraz cieszy, mimo że to akwarium na dzień dzisiejszy znów wygląda nędznie. Niemniej jednak, kontynuując, jak już jesteśmy przy low-techach, to mam jeszcze drugiego low-techa, który stał się takim trochę taką wypadkową tego, że mi te kryptokoryny nie chciały rosnąć w tamtym low-techu. Jest to mój mały piździk 25 litrów, ziemniaczek, którego update'owałem ostatnim razem pod koniec roku 2024 w grudniu bodajże. I ja to akwarium również zaniedbałem, natomiast to akwarium jakby też nie do końca samo dało się zaniedbać. Niestety pojawiły się również nity, pojawiły się sinice, których nie wyczyściłem chemiklinem, tylko jak na razie za tego maluszka wziąłem się wcześniej, jakieś 3 tygodnie temu. I sinicę wybrałem, bo jej było naprawdę niewiele, wybrałem mechanicznie. Nity odeszły same po kilku zdrowszych podmianach. Powtarzam się, ale jest to akwarium na ziemi ogrodowej. Pływały tutaj te rasbory Galaxy, ale jeszcze nawet za czasów świetności to tak. A kupiłem tam 10, potem miałem 8, potem nie mogłem się 5 doliczyć. W którymś momencie już pływała jedna. Takie rybki, te rybki są słabe. Ja w którymś momencie nadal karmiłem coś tam, co żyje, tylko ciekawe, jak długo karmiłem to akwarium, nie mając pojęcia, że tam już ryby żadnej nie ma. Gania się po tym akwarium kilka helenek ze ślimakami, które tutaj z high-techa im powrzucałem i tyle. Może generalnie chciałbym to akwarium spruć, tylko że ono i zrobić low-techka, bo stoi 50 pusta. Chciałem zrobić low-techa na ziemi i piasku, też z kryptokorynkami. Może tam jakieś krewetki, może coś. Natomiast tak to akwarium działa tak, że właściwie jeżeli troszeczkę mu dać odrobinkę tylko miłości raz na tydzień, to ono się naprawdę odwdzięcza, że jest takie fajne, bezproblemowe i nawet zaczyna cieszyć oko. Natomiast jak update'owałem to akwarium w grudniu, no ono wiadomo, nie było tak wrośnięte, jak jest teraz, natomiast gdybym ja o to akwarium dbał przez te ostatnie 3-4 miesiące, Myślę, że gwarantuję, że te wszystkie kryptokoryny, te niższe, no bo balansae to wiadomo, takie nudle się zrobiły, bo jest to dosyć niskie akwarium, natomiast wydaje mi się, że te kryptokoryny mogłyby już mieć szansę osiągnąć taflę wody. Również Sagitaria po lewej stronie i te bucki też by wypełniły fajnie ten przód, tak coś na zasadzie takiego wysokiego trawnika. Natomiast no, też sobie to akwarium było zostawione samopas przez dłuższy czas. Zielenica punktowa stała się taką zielenicą punktową, gdzie jeden punkt na przedniej szybie był tak o średnicy, taka plama zielona była tak o średnicy jakichś 17 cm, że już ledwo było widać, co w tym akwarium w środku jest. Natomiast zrobiłem podmiankę, niewiele czyszczenia, starcie szyb, podmianka jedna, druga i akwarium wygląda jak wygląda i naprawdę niewiele trzeba było. Mój ten mały lowteszek się zaprzyjaźnił z wodą kranową. Niestety nie chcę być inaczej, jak ja widzę, że jednak kryptokoryny i przede wszystkim bucefalandry, które tutaj prawie potraciłem, no niestety lepiej się dogadują z wodą nieco twardszą. Dlatego na razie nic w tym nie zmieniam. Także reasumując, trzy moje akwaria zostały, że tak powiem, wyprowadzone w miarę na prostą. High-tech cieszy, neonki cieszą, rżysko może niekoniecznie, mały lowteszek cieszy. To są wszystkie trzy akwaria, jakie mam na dzień dzisiejszy. Czwarta pięćdziesiątka po tej tropice stoi pusta, ale coś tam kombinuję, żeby jednak może jednak pozbyć się tego malucha, a przenieść jakby ten zamysł do akwarium nieco większego. Bo dlaczego nie? Dlaczego nie zyskać na biurku więcej przestrzeni, bo mi to akwarium troszeczkę zabiera przestrzeń na biurku i mi odrobinkę tutaj przeszkadza. Tyle update'u na temat moich low-techów. Jak to je zaniedbałem i jak to uznałem, że żybura w chałupie to może nie jest fajne. Tyle na temat debaty, czy dbać o akwaria, czy nie dbać, czy filtrować, czy nie filtrować. Ja tam wolę, jak coś stoi, skoro już za to zapłaciłem, to niech to chociaż wygląda i żyje jakoś zdrowo. A na dobrą sprawę przecież jak się zje z talerza, to też go zmywać nie można. Będzie taka flora bakteryjna, że w końcu ci kichy wyjebie uszami. I z taką rozkminą na temat higieny czegokolwiek w życiu Państwa zostawiam. Mokre łapska, dobranoc. Cześć.